Na vlogu Hopster Blog. Tym razem pierwsza puszka kraftowa na vlogu, a będzie to propozycja browaru Birbant, piwo o nazwie Jules. Nie jest to bazowy Jules, bo bazowy Jules był bez dodatków. Pamiętam, że był to bardzo fajny robustporter, podwójny robustporter, taki mocno kawowy, mocno wpadał w tiramisu, pamiętam. Bardzo mi pasował, był bardzo wyrazisty. Tym razem mamy wersję wzbogaconą o dodatek malin. Zaraz się Raspberry Double Robust Porter. Także zaraz się okaże, w jakiej formie zostały dodane. Bardzo fajna puszeczka, fajna grafika. Jules w ogóle kojarzy mi się, nie jestem pewien, nie sprawdziłem tego w sumie, ale kojarzy mi się z postacią z filmu Fargo chyba. Ale może się mylę, może się mylę. Bardzo fajna etykieta. No i puszeczka, tak? Puszka, jest to nowość, jeżeli chodzi o Birbanta. Są też inne warianty, ale to może przy okazji innych recenzji. Czytamy. Parametry 7,8% alkoholu, 19,1 stopni Plato, także to jest rzeczywiście podwójny robustporter, no bo wersja taka klasyczna, bazowa ma zwykle 5-6% alkoholu i 12-16 chyba stopni Plato, także jest to rzeczywiście mocniejsza wersja. Składniki: woda, słody jęczmienne, pale ale, monachijski, biscuit, coffee, czekoladowy, chmiele. Challenger, Fuggles, East Kent Golding, Zeus, drożdże, owoce, maliny. Nie wiadomo w jakiej formie. Słodowość tak 3/4 skali, alkohol też, goryczka połowa skali. Piwo ciemne, niefiltrowane, pasteryzowane, uwarzone w zarzeczu. Co tutaj jeszcze? I ważne do listopada. Listopada. Jedziemy. Piwo jest, można powiedzieć, niemalże w temperaturze pokojowej. Dosłownie schłodziłem je na 15 minut. Jestem świeżo po przeziębieniu, także myślę, że warto jednak... Wskazane jest, żebym je wypił jednak w temperaturze nieco wyższej, ale też dla piw ciemnych jest to, myślę, optymalna temperatura. No malinowo już zapachniało z puszki, ale przelejmy. Zróbmy to prawilnie. Utworzyła się bardzo ładna piana beżowa, drobno i średnio oczkowa. Samo piwo w tym stylu nie powinno być czarne, nie jest to stout. Robustporter jest czymś pomiędzy brown porterem, czyli angielskim porterem, a stoutem, który jest bardzo mocno palony. To ma być paloność, ma być czekolada kawa, ale nie aż tak potężna jak w stoucie. Samo kolor chyba jest bardzo ciemny brąz, tak bym powiedział. Nie jest na pewno czarny, bardzo ciemny brąz. No, prezentuje się ładnie, apetycznie. Co w aromacie?
Przeplatają się nuty owocowe z nutami słodowymi, czyli taka delikatna paloność, czekoladowość, kawowość i maliny. No o, tutaj fajny taki biszkopt, nie biszkopt, taki ciasto, takie ciemne ciasto. No i znowu ten efekt tiramisu chyba to jest. To będzie efekt tiramisu, czyli takie połączenie, takie ciasto nasączone w alkoholu. Może nie ma tu alkoholu zbyt, zbyt wiele w aromacie, ale jest taki efekt właśnie takiego ciasta mokrego, tiramisu. No bardzo apetycznie, bardzo apetycznie. Słodowo-owocowo. No przyjemny, bardzo przyjemny, czekoladowy, kawowy, malinowy. Maliny na szczęście nie przykryły podstawy, bazy. Skomponowały się dobrze z tą słodowością. Spróbujmy. O, zaskoczenie. Znaczy zaskoczenie. Bardzo dobrze się stało, bo piwo nie jest słodkie. Bałem się, że może być, ale nie, jest wytrawny. Jest dość wytrawny jak na... Znaczy jak na robustporter. Robustporter ma być dość wytrawny, no i tak tutaj rzeczywiście jest. Znaczy może aromat zapowiadał więcej słodyczy, smaku tego nie ma. Jest spora wytrawność. Średnia treściwość, ale robustporter nie ma być mocno wyklejający, nie ma być też pusty, także myślę, że trafiony w punkt, jeżeli chodzi o treściwość. Trzeci łyk. Nagazowanie optymalne. Delikatna kwaśność, mam wrażenie, od malin. Są one też w smaku wyczuwalne, dość mocno. Jest taki balans między słodyczą, która nie jest wysoka, ale gdzieś tam jest odsłodową, a właśnie kwaśnością od malin. Także ciekawie wyszło. Ale mimo wszystko, ja bym jednak, są moje takie indywidualne preferencje, ciutkę więcej słodyczy. Myślę, że jednak dla mnie byłoby bardziej optymalnie, ale oczywiście jest wszystko w porządku. Jest ok, jest paloność, jest goryczka niewysoka, jest czekolada, jest kawa, są maliny, efekt takiego ciasta również, także jest wszystko, wszystko, wszystko dobrze skomponowane.
Bardzo lekko się to pije. Jak na... Proszę. Jak na 8 niemalże procent alkoholu, no to jest naprawdę lekkie takie, bym powiedział. Aczkolwiek na finiszu jednak ta goryczka z każdym łykiem się wzmacnia, rośnie w siłę. No jest taka wytrawna, palona, kawowa, także no fajnie, fajnie, fajnie wyszło. Ja bym chciał więcej tej słodyczy troszeczkę, wbrew pozorom, mimo że nie jestem fanem słodkich piw, no to jednak tutaj przydałaby się taka właśnie większa słodowość, większa słodycz odsłodowa, ale no jest ok. Pasuje mi to piwo bardzo. Ciężko się do czegoś tutaj przyczepić. Ok, to było tyle. Jeżeli chodzi o ocenę, to piątka z minusem. No okej, 4 z plusem, żeby nie ma tu efektu wow może, dlatego jednak 4 z plusem będzie sprawiedliwą oceną. Piwo jak najbardziej bez żadnych większych mankamentów. Mi smakuje na 4 z plusem i jest to bardzo dobra ocena i jak najbardziej mogę to piwo zarekomendować jako udany, podwójny robustporter z malinami. To by było wszystko. Jeżeli podobało się, dajcie łapkę w górę. Próbujcie puszek kraftowych. Są też Citra, czyli DDH Dipa i coś jeszcze jest. I Powderman chyba. Tak, Powderman jeszcze, czyli też chyba jakaś tam IPA, Cryo Hops IPA. To było wszystko, cześć.